Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć własną grę na telefon za darmo. Instalujecie sobie w sklep Play Structs aplikację, wchodzicie, logujecie się. Dobra, mi się już załadowało. Tu macie gry, które inni stworzyli. Tu macie masz profil, klikacie sobie po środku. Tutaj sobie klikacie. Dobra, mi się już załadowało. Mamy tutaj ludki, ziemię, różne inne rzeczy. Tu mamy, wpisujemy sobie różne, na przykład car, mamy auta. No i budujecie sobie własną grę. Jeżeli film się Wam spodobał, nie zapomnijcie o łapkach w górę oraz subskrypcji.